Dzień dobry, dzień dobry, tu Julie. Witam w moim pierwszym odcinku z serii Zniszcz ten dziennik. Jak widać, tu mam zaznaczone najfajniejsze misje, ale tak czy inaczej dziennik jest nowy, nie, w ogóle jeszcze nie używany, w takim razie jest w pełni do naszej dyspozycji. Także, co by jeszcze tu powiedzieć? No to co? Zaczynamy! Rozetrzyj tutaj brud. Jest brud? Jest! Ślizgaj dziennikiem tą stroną w dół przez długi korytarz. Sprzedaj tę stronę. Panie! Ile pan za to?
10 zł starczy.
Chwila. Dobra, bez S masz.
Spoko.
Wznieś się wysoko i upuść dziennik. Dobra, wysoko to wysoko. Rzuć czymkolwiek. Ja wybieram jajko. Muszę wcelować. <laughs> Jedyną szansą.
Jajko.
Naskrop, używając ostrego przedmiotu. Dobra, jeżeli patyk się liczy, to może być. <laughs> Ups.
Julka myśli.
Niech ta strona popłynie.
No.
Idź na spacer z dziennikiem. Patyk! Patyk, nie turlaj się. Stronę. Przywiąż sznurek do grzbietu dziennika, bujaj dziko, niech ścian nie unika. Więc my tutaj będziemy miały lekki kłopot, gdyż nie ma tu ścian, ale kto nam zabroni bujać dziko? I lasso! Rób nagły, destrukcyjny, nieprzewidywany ruch dziennikiem. Frisbee! Stań tu, wytrzyj nogi i poskakuj. Było jeszcze ciekawiej, to tu wymarzę w kretowisku. Wytrzyj nogi, okej.
Dziękuję za obejrzenie mojego odcinka. Myślę, że nie był zbyt długi, ale również zachęcam do oglądania kolejnych odcinków. Jeżeli właśnie chcecie te kolejne odcinki, to łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie, wszystko, co zechcecie. I szczególnie jeszcze zachęcam do zadawania pytań w komentarzach, w których będę odpowiadać na innych odcinkach. A jeszcze chciałbym podziękować mojej technicznej Oliwii. <laughs> Dziękuję. Przemieszczaj się ze mną.
No to idź!
Co mam powiedzieć?